Dzisiaj wielu patrzy na nas z wielkim dystansem. Co to za jacyś dziwacy, idą tam gdzieś, różaniec jakiś odmawiają, tam wojują. Czy co bardziej nieprzychylni, to tam mówią, jak to wojownicy, tam to z kim oni chcą wojować i tak dalej. A to przecież jest walka o Boga w naszym życiu. Walka o to, co jest najważniejsze, co jest istotą. Kiedy ksiądz prymas Stefan Wyszyński był więziony, to zapisał taką, jak to nazwał, bajkę nie bajkę o wronie. Ona się kończy tymi słowami, dobrze pewnie wam znanymi. Był las, nie było was. Będzie las, a was nie będzie. Ludzie są, odchodzą. Życie biegnie. Z perspektywy czasu.